Agnieszko, jesteśmy po jednym z odcinków Królowe Przetrwania dwa. Jak twoje emocje oglądając ten jeden z odcinków?
Bardzo dobrze. E, Ja wiedziałam, że ja dobrze wypadnę w tym programie, bo ja nie szukam żadnych e, dram i afer. Ja pojechałam zrobić tam fajne show. E, Pokazać się widzom z e, takiej sytuacji, z której jeszcze mnie nie znają. E, Na pewno z tego, że jestem przebojowa, że jestem zawsze uśmiechnięta, w miarę wszystko mi pasuje. Jak mi nie pasuje, to tak e, emocjonalnie tego nie wyrażam. Jednak wolę e, odejść w bezpieczne miejsce, ale mam nadzieję, że dam widzom fajną rozrywkę.
No właśnie, dziś można było zauważyć na konferencji, że nie wszyscy z uczestniczek są ze sobą e, razem. Czuć było ten jakiś taki niesmak, że coś jest nie tak wśród nich.
Tak, y, być może będzie jakiś niesmak y, między niektórymi paniami tutaj, bo jednak y, dochodziło do różnych konfliktów, różnych e, awantur, takich trochę niewyjaśnionych sytuacji. E, No i myślę, że niektóre panie będą e, siebie e, mijały, jak będą się widziały. Jednak ja tutaj e, stawiam na to, żeby, żeby to nie wyszło za bardzo w media, bo będzie z tego gruba afera jeszcze po każdym odcinku.
Czyli każdy odcinek pokaże nam tak naprawdę inne twarze.
E, czyli każdy odcinek pokaże jeszcze więcej niż ten e, trzeci odcinek i podejrzewam, że to tylko e, na razie zostało pokazane minimum tego, co e, będziecie mogli Państwo zobaczyć e, w kolejnych odcinkach. Będzie grubiej, obiecuję.
A z kim utrzymałaś relację do dziś? Z kim najbardziej poczułaś ten flow?
Z Pauliną na pewno, na pewno. Uwielbiam Paulinę, mądra, wykształcona, ambitna kobieta. E, ludzie mogą z niej tylko czerpać e, przykład i ja też od niej dużo wzięłam e, z tej dżungli. Bardzo dużo i bardzo długo rozmawiałyśmy sobie na różne takie babskie e, tematy, ale też mi dała parę takich wskazówek e, na życie, bardzo mądrych takich życiowych rad. E, za co jej z całego serducha dziękuję. Z Marianną też dobry kontakt, z Olą Ciupą, Olą Tomalą, e, Elizą Trybałą. No i tak potem po kolei dojdziemy do sedna.
Ciekawe jest to, że każda z was jest totalnie z innego światu.
Z różnej beczki, tak. Jesteśmy w ogóle z różnych światów, różne charaktery, e, różne rzeczy robimy w, w internecie czy poza internetem i to właśnie daje widzom e, taką e, nutkę e, trochę takiej, jakby nutkę takiej trochę e, informacji do tego, że możemy być jednak różne, ale w tym programie gdzieś tam umiemy się w jakiś sposób e, dogadać. Może nie na każdej płaszczyźnie, ale jednak jeżeli mamy być teamem, to jesteśmy tym teamem, nie?
Jedną z konkurencji w jednym odcinków jest, że Dochodzi do walki. Zdradziłabyś nam, kto tam walczył?
No nie, właśnie, że nie, mo- no, nie mogę za bardzo zdradzać też e, odcinków, bo nie chcę też spoilerować, bo chcę, żeby Państwo e, byli w każdym odcinku z nami przed tele- tymi telewizorami, żeby jednak przeżywali z nami to e, tak na ten moment. A jak zacznę opowiadać, co było w odcinku, no nikt nie odpali tego telewizora.
Właśnie bardziej jeszcze odpali, bo będzie chciał to zobaczyć, ale myślisz, że ta, te starcie było wyreżyserowane, czy jednak te emocje pokazały, że no jednak między dziewczynami jest coś nie tak?
E, nie, to nie było wyre- wyreżyserowane. Zresztą tam się nie dało nic, nic e, reżyserować. E, no, e- emocje między dziewczynami były naprawdę, to się działo i one już chyba nie mogły wytrzymać tego napięcia i jednak gdzieś tam e, doszło do takiego naprawdę mocnego spięcia między nimi. Nie wiem, czy to sobie na dzień dzisiejszy wyjaśniły, e, czy mają dobry kontakt, nie mam zielonego pojęcia, ale to będzie mega gruby odcinek, naprawdę mega gruby odcinek.
Siedząc na widowni widzieliśmy, że Agnieszka Kaczorowska nie za bardzo była w, w, w humorze. Nawet Mateusz Hładki powiedział, żeby się uśmiechnęła, a ona tutaj z takim pazurkiem do niego wyskoczyła. Myślisz, co może być to spowodowane?
Nie mam zielonego pojęcia. Em, Aga trochę takim jest, wydaje mi się, typem e, samotnika, trochę odsunięta e, od grupy, ale ja też nie poznałam e, za bardzo Agnieszki tak e, bardzo mocno, jak poznałam na przykład Paulinę, bo byłyśmy w dół, w dół różnych kampach, zresztą Państwo będą mogli to zobaczyć w odcinkach, więc e, my nie miałyśmy szansy tak e, dogłębniej się poznać, więc nie wiem, o co jej tutaj chodziło i czemu taka markotna przyszła. Jednak to jest nasz event, e, tutaj każda jest królową właściwie każdego odcinka. E, No ja się cieszę, że tu jestem. To jest mój świat, mój, moja bajka i ja e, z całego serca dziękuję i produkcji, i mojej stacji T T V, e, że mogę przeżywać każdą jedną przygodę na swój e, sposób. I jak gdziekolwiek będę, czy na końcu świata, czy, mm, e, czy w śniegu, czy w błocie, czy w słońcu, ja jestem zawsze zadowolona.
No właśnie, Agnieszka, przeszłaś przeogromną metamorfozę tak naprawdę, kiedy cię rozpoznaliśmy siedząc, na, że siedziałaś na kanapie i komentowałaś e, programy różne w Goggleboxie. Przeszłaś wiele programów. Co dla ciebie dał ta przemiana? Bo sama na swoich socialach mówisz, jak ważną dla ciebie jest tą przemiana, którą przeszłaś.
Mhm. Rzeczywiście, zasi- zasiadając w pierwszym odcinku Goggleboxa byłam puszysta. Miałam e, sto sześć kilogramów, no to w ogóle jest e, inna bajka. Ale wiesz co, to e, na przełomie tych lat wszyscy żeśmy się zmienili. Była wtedy inna moda, każdy inaczej się ubierał, inaczej stylizował. Ale odpalam nieraz właśnie ten e, pierwszy sezon z naszym udziałem i uwierzcie mi, mam bekę z siebie.
Siedzę i mówię, masakra po prostu. No nie wiem, no ale przecież mam lustra w domu, tak? No i generalnie widziałam siebie, ale chyba na tamten czas i na tamten, na tamte lata e, tego pierwszego odcinka wydawało mi się, że wyglądam całkiem spoko, a jednak nie było całkiem spoko. E, no i rzeczywiście postanowiłam trochę tej zmiany, postanowiłam zrobić jakąś metamorfozę, postanowiłam odświeżyć siebie, jakby to e, powiedzieć. No i co za tym idzie, bardzo dobrze się czuję e, w takiej nowej wersji swojej. Za mną też ruszyły kobiety z różnych domów, z różnych miejscowości i też są już po metamorfozach albo dopiero przechodzą swoją metamorfozę i bardzo serdecznie mi z tego miejsca dziękują, że im też otworzyłam oczy na, na świat, na to, że one też się mogą zmieniać, nie będąc w telewizji. No ja mam gorzej, bo mnie obserwują setki tysięcy osób. Co tydzień, w poniedziałek ludzie odpalają telewizory i chcą zobaczyć, czy ta Aga schudła, czy nie schudła, czy tam zleciał ten kilogram, czy nie. Oni oczami mnie już ważą. Także rzeczywiście ja mam gorzej, moje koleżanki nikt nie ocenia, no bo one nie są w świecie show biznesu.
Wiele też komentarzy pojawiało się podczas twojej tej przemiany, że sięgałaś po niektóre leki, tam Ozempic, nie Ozempic. I jak ty byś się odniosła do tego?
Moja metamorfoza nie zrobiła się od tak w dwa miesiące, tylko ja już od dwa tysiące dziewiętnastego roku podjęłam to wyzwanie, że chcę się zmieniać. I tak systematycznie, rolki, bieganie, siłownia, rowerek stacjonarny w domu, trochę ćwiczyłam w domu i tak naprzemiennie, zdrowo jem, zdrowo robię zakupy, zdrowo się odżywiam, zdrowo się prowadzę, ewentualnie moją odskocznią są jakieś wakacje. Wtedy odpinam e, e, guzik od spodni i lecę na całego. Przywożę wtedy fajne wspomnienia i cztery kilogramy na wadze. Ale zaraz się po prostu prostuję i, e, i zaczynam zrzucać te cztery kilogramy, żeby to nie było widać oczami widza w poniedziałek. E, ale rzeczywiście ludzie zarzucali mi te różne specyfiki na, e, na odchudzanie. Ja mam do tego taki e, system, że ja nie zabieram leków e, osobom potrzebującym i chorym. No trzeba po prostu ruszyć tyłek z kanapy i to się da zrobić. To się da zrobić, to się da wyćwiczyć, tylko po prostu trzeba chcieć. Trzeba chcieć.
Nazwałaś się dzisiaj na scenie, że jesteś królową biedy w Chodzieży. Podtrzymujesz to cały czas?
Wiesz co, ten program naprawdę nauczył mnie trochę pokory do życia, bo w swoim świecie, takim swoim normalnym, to żyję w dobrych warunkach, w bardzo dobrych. Żyje mi się bardzo dobrze z mężem.
Z mężem.
Tak, jestem kochana, szczęśliwa. Praktycznie można powiedzieć, że stać nas z mężem na nasze zachcianki takie życiowe. A jednak ta bida trochę nauczyła mnie może pokory, szacunku do tego, co już mam, co osiągnęłam, żeby jednak doceniać to wszystko, co jest. A rzeczywiście królową biedę tam będę. <laughs> E, może do finału, może nie do finału, <laughs> zobaczymy.
A właśnie uczestniczkom brakuje tego, właśnie tego takiego normalnego życia, no bo ty jesteś od kilku lat w tym show biznesie, ale nie pokazujesz ze strony siebie takiej sztucznej, tylko prawdziwą siebie Agnieszkę pokazujesz. Czy właśnie uczestniczkom brakuje tego?
E, no ja mogę powiedzieć o sobie, że ja jednak czy, czy odpalam, tak, czy odpalam swój Instagram, czy jakieś po prostu swoje profile, to ja jestem ciągle sobą, a czy niektóre tutaj z uczestniczek, czy brakowało im pod względem telefonu, żeby coś tam zadziałało?
Jako obserwatorka też. Tak, tego normalnego życia też.
Też brakowało. Też widziałam, że też im to doskwiera właśnie, że ten brak toalety, brak łazienki, brak jedzenia, bo tam naprawdę nie było co jeść. Ratowałyśmy się jak mogłyśmy. Każda przyjechała, to miała ponad cztery kilogramy w dół. Te konkurencje zresztą były też wyczerpujące i rzeczywiście no, brakowało nam takiej normalności. Ja też e, mogę wariować, mogę się cieszyć, mogę skakać, mogę brać udział w konkurencjach, ale jak przychodzi ten wieczór, chciałabym też trochę odsapnąć e, od nich, a tam nie było gdzie odsapnąć, bo ciągle z każdej strony ktoś na kogoś e, coś mówił, czy też po prostu jakieś różne tematy się rozgrywały między sobą, a chciałam też spokoju.
Czyli ty miałaś taką przestrzeń dla siebie, żeby...
Nie miałam.
Nie miałaś tej przestrzeni. Czyli cały czas byłaś z tymi wszystkimi tak. dziewczynami.
Cały czas byłyśmy praktycznie razem i chwilami naprawdę autentycznie miałam ich dosyć i chciałam sobie tak odsapnąć i wiele razy im mówiłam, idźcie, gadajcie gdzieś w inne miejsce, bo ja już bym chciała po prostu czy książkę poczytać, czy, czy no po głowę wyluzować, bo jednak tak, być ze sobą, jednak ciężar tego programu i ciężar tych wszystkich tutaj dziewczyn, ich problemów, e, różne humory doprowadzą mnie też do takiego szaleństwa w mojej głowie, że, że chciałam tego odpoczynku, a nie miałam.
Być ze sobą.
<laughs>
Jednym z królowych przetrwania jest Marianna Schreiber, które głośne było po wczorajszym wydarzeniu z gaśnicą. Jakbyś ty się odniosła do, taki, do tego zdarzenia?
O, ona robi różne cuda. <laughs> Ja jej mówię, dziewczyno, czy to jest w ogóle ci potrzebne? Ja, e, ja sama bym takich rzeczy nie robiła, bo, e, bo mam inne podejście do życia. A ona ma takie, jakie ma, jak się z tym dobrze czuje. I to jest po jej myśli, że ona tam musi akurat z tą gaśnicą być. No niech leci, ale ja też nie muszę wszystkiego akceptować, ale szanuję ją za to, co po prostu robi. E, oczywiście moja ścieżka życiowa jest całkiem inna i jej ścieżka życiowa jest całkiem inna. No, będzie startowała na prezydenta, także gdzieś ja będę za jej plecami.
Ma twój głos? Czyli będziesz P R-u.
Będę w jej teamie. Będę w jej teamie. No, każdy chce wygodnie żyć, prawda?
No właśnie, nawiązując do tego, że mówisz, że ona skandyduje na prezydenta, myślisz, że to jest dobry, e, dobra twarz i kierunek tego, co ona robi, żeby pokazać swoim wyborcom, jaka ona jest osobą?
Wiesz co, no jeżeli ma taką, takie marzenie, mm, to niech je realizuje, niech tym tropem idzie i niech, e, niech e, zostanie kim chce. E, Najważniejsze, żeby ona się z tym dobrze czuła, a ja mogę jej tylko tam kibicować.
Agnieszko, co, to, co możemy tobie życzyć na nadchodzący dwa tysiące dwudziesty piąty rok?
Zdrowia. Przede wszystkim zdrowia i miłości. Resztę mam. Jestem szczęśliwa, jestem zakochana, jestem spełniona, jestem babcią, jestem mamą, jestem żoną. To jest, to jest najcenniejsze, co mam. Mam, mam rodziców koło siebie, e, którzy też e, kibicują mi, e, są ze mną na dobre i na złe, więc zdrowia i miłości.
Dziękuję ci, Agnieszko, i miłego popołudnia. Dziękuję ci bardzo.
Dziękujemy. A Was, moi drodzy, zapraszam do komentowania i zostawienia subskrypcji na kanale Przeambitni.